Hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo szybkim filmikiem i będą to zdrapki. Postanowiłam nagrać dla Was ten filmik, gdyż od zawsze uwielbiałam zdrapywać zdrapki. Dzisiaj pierwszy raz postanowiłam zakupić je tutaj w Niemczech, gdyż zafascynowana filmikami ze zdrapkami z kanału Gram Paula, postanowiłam też nagrać taki film. Paulę oglądam na niej dwóch kanałach, na Gram Paula i Glam Paula TV. Także postanowiłam, że też nagram dla Was taki film. Jeśli jesteście zainteresowane, zapraszam Was do oglądania. Mam tutaj taki zbiór różnych zdrapek. Na te akurat wydałam 24 euro. Mam tu jedną za 10 euro, jedną za 5 euro, nie, dwie za 5 euro, jedną za 2 euro i dwie po jednym eurasku. Także jeśli jesteście zainteresowane niemieckimi zdrapkami, także zapraszam Was do oglądania. Może na sam początek zacznijmy od tych najtańszych po 1 euro. Jest to jakaś świnka i tutaj muszę znaleźć trzy takie same kwoty. Także dzisiaj zdrapuję dwoma centuszkami i jedziemy. Pierwsza kwota 1 euro. Nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie. Druga kwota 100 euro. Trzecia kwota 10 euro, czyli jak na razie wszystkie kwoty inne. 4 euro, 3000, 100 euro, czyli mamy dwie setuszki. Raczej wątpię w to, żebym w zdrapce za 1 euro udało mi się wygrać 100 euro. 20 euro, druga dziesiątka, no i 3000 euro, czyli dwie dziesiątki, dwie setki i dwa razy po 1000, po 3000, czyli ta zdrapka niestety jest pusta. Teraz drugą zdrapkę. Tu jest szybkie 7, trzeba znaleźć siódemkę i wygrać przypisaną do niej kwotę. Tutaj mamy niestety jedynkę, więc nie wygraliśmy. Można było wygrać 2 euro. Tutaj mamy, już myślałam, że trójeczkę, że siódemka, ale to niestety jest trójka. Tutaj było do wygrania 100 euro, tym razem jednak nam się nie udało. No i dziewiątka, także w tej zdrapce również nie mamy nic.
Czyli na kupeczkę z przegranymi. Kolejna zdrapka. Tutaj trzeba znaleźć buźkę i wygrać przypisaną do niej kwotę, albo znaleźć podwójne kwoty, podwójne buźki i kwotę podwoić. Także szukajmy. Niestety słonik 40 euro, kaczka 40 euro, koń 10 tysięcy. Jest, mam buźkę, jest buźka, wygraliśmy 4 euro. Udało się wygrać 4 euro. I druga buźka też 4 euro. Już mam 8 euro w tej zdrapce. Jaka jest. I następna! Następna buźka. Już mam 4, 4, 8, 10 euro w zdrapce za 2 euro. Ale jestem szczęśliwa. I tutaj jeszcze na koniec, niestety dalej już nam się nie udało. Jest koza i lew, ale 4 euro, 4 euro i 2 euro, 10 euro w zdrapce za 2 złote. Także jestem jak najbardziej zadowolona. Kolejna zdrapeczka. Zdrapmy sobie, jakie my mamy liczby. 38, 21, 11 i 34, czyli takie dość większe liczby. No i zaczynamy. Pierwsza liczba 23. Niestety nie mamy. Druga liczba 40. 40 również też nie mamy. Trzecia 14 też nie mamy. Jak blisko jedenastki, ale niestety się nie udało. 26 też nie mamy i 25 również nie mamy. Kolejna 22, a mogło być 21 i byśmy mieli wygrane 1000. 33 również nie mamy. Zobaczcie, jak blisko jest tych 30, 21, 30, tutaj mam 33, a tutaj wygrana jest 34, 39, tu mam 38, również niestety nie wygrane. 21 jest, wygraliśmy 21, pozwoliło nam wygrać 15 euro w zdrapce za 5 euro. Także jak najbardziej na plus, bardzo się cieszę. No i ostatnie szanse, 15, 15 nie mamy. 12 niestety też nie mamy. 36 też nie mamy. 29 nie mamy i 32 też nie mamy, ale 21 pozwoliło nam wygrać 15 euro, także jak najbardziej na plus, jestem zadowolona. Na razie dwie zdrapki, w których nic nie było i dwie zdrapki wygrane, czyli pół na pół. Tutaj mamy magiczne perły, także jedźmy z pierwszym. Tutaj mamy portfel, niestety nie wygraliśmy, było 50 tysięcy. Kolejne ma, o i już jest perełka, także w tej zdrapce wygraliśmy 5 euro. I już zdrapeczka nam się zwróciła, także jak najbardziej na plus. Dzisiaj te zdrapki są dla mnie szczęśliwe.
Kolejna korona, było 500 euro. Następne mamy jakąś sakiewkę, było 50 tysięcy. O i zaś wygraliśmy następny i tutaj mamy wygrane następne 5 euro, czyli już w tej zdrapce mamy 10 euro. Zdrapeczka nam się jak najbardziej zwróciła podwójnie. Następne mamy bank, było 50 euro do wygrania. Kolejne auto, było 500 tysięcy. I tutaj mamy jakieś, nie wiem co to jest, było 5000 euro do wygrania. No i ostatni, nie, przedostatni jest to zegarek. Niestety nie udało się wygrać 20 euro. I jakiś zameczek, było tutaj 1000 euro, czyli w tej zdrapce mamy wygrane 10 euro. Także jak najbardziej na tak. Na razie większa kupeczka z wygranymi niż z przegranymi. W tej zdrapce największej za 10 euro. Może Was tak odsunę, żebyście widzieli całą zdrapeczkę. XL się nazywa. 20 szans na wygraną. I tutaj musimy znaleźć znaczek XL, żeby wygrać kwotę przypisaną lub pieniążek. Wtedy wygrywamy 100 euro. Także zaczynajmy. Pierwsza kwota, mamy jakieś G. Niestety nie wygraliśmy. 200 euro. Następny znaczek mamy F. Niestety też się nie udało. Było 50 euro. Następny Q. Niestety też nie. Z. Niestety nie. I Q również nie udało się. Kolejny znaczek W. Niestety się nie udało. Kolejny znaczek K. Również nie. R również się nie udało. D również nic. I kolejny D również nic. Dobra, w tej zdrapce jak na razie nic jeszcze nie mamy. Tutaj mamy H, niestety też nic. J też się nie udało. T też nic nie ma. Ale będzie śmiesznie, jak w tych najtańszych zdrapkach wygrałam najwięcej, a w tych najdroższych nic nie będzie. No tutaj też nic nie ma. H również nic. Daliby chociaż pieniążka, albo nie no, 100 euro to raczej wątpię, żeby mi dali wygrać, ale XL mogłoby być. B, no i ostatnia szansa G. W tej zdrapce niestety nie udało nam się nic wygrać, ale i tak jestem szczęśliwa, bo mam 3 przegrane i 3 wygrane. Słuchajcie, na 6 zdrapek mamy 3 przegrane i 3 wygrane. Zainwestowaliśmy 24 euro, wygraliśmy 35, czyli 11 euro na plus. Jeśli dalej chcecie takie filmiki, No to przy 50 wyświetleniach daję kolejny filmik lub 5 komentarzach lub 5 łapkach w górę. Także jeśli Wam się podobało, zapraszam do oglądania, komentowania i do zostawiania łapek w górę, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!